Jechałem sobie moim pancerem cztery ze świadomością, że nic mi nie zatrzyma, aż tu nagle w krzaczku czekała na mnie parówka Jagdpanther. I dostawałem raz, dwa i wybierałem się bardzo szybciutko do garażu, więc pamiętam bardzo dobrze, jak zostałem nauczony pozycji, które najczęściej są praktykowane przez niszczyciele czołgów. Warto jest nimi grać, żeby się nauczyć, gdzie mogą być. Bo sami będziemy myśleli, jak taki operator T D K. W tej bitwie mamy bardzo dużo możliwości. Można się ustawić tu, celować tu, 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 tu. Można pojechać tam na górę, celować tu, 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 tu. Można też pojechać na przepychacz. Wydaje mi się, że to jest najgorsza taktyka dla kogoś, kto <laughs> się będzie tutaj yy, cackał i yy, będzie w sumie to trochę taki zrezygnowany, że a to wyjadę, a to się będę czaił. Bo to jest bardzo duże ryzyko, trzeba się albo nastawić, że wejdzie, nie wejdzie, zaryzykować troszkę, mieć trochę jaja. Można zginąć szybciutko, bardzo szybko, ale może być gigantyczna nagroda. To znaczy, że tutaj, o właśnie, mogę zrobić coś takiego. Ale tylko dlatego, że z jajami od razu wychyliłem. Nie bałem się. Ale jakbym się obsrał w Majtusie i czekał tutaj, to bym teraz co zrobił, to bym wyjechał i dostał za tysiąc. Bo od razu zająłem pozycję, nie bałem się. Teraz po prostu może być o to trudniej. Okej. Ładnie, tysiąc osiemset. Ładnie. Ale ja się cały czas nie boję, ja podkreślam. Trzeba mieć jaja w tej pozycji według mnie, lodówką. Bo jak się będziemy bali, to kupa w majty, mówię, serio. Cały czas staram się agresywnie. No liczyłem, że więcej zrobię w dolną płytę Super Conquerora, ale trafiłem go w gąsienicę niestety. Drzewa się łamią, to może być E cztery, nie, to jest jak pancer. Nasi się blokują wzajemnie. Jest to bardzo, bardzo chamskie zachowanie, które ma na celu zrobienie tarczy dla I S A siedem. Kolega, ja go nie nazwę kolegą, ale nie chcę mówić, że jest perfidną świnią, robi sobie tarczę sojusznika. Jest to jedno z najgorszych zachowań, które bardzo, bardzo mi się nie podoba i zostaje ten gracz dodany przeze mnie i zgłoszony za niesportowe zachowanie. Jest to typowe, chamskie zachowanie. Jest to świństwo według mnie, ponieważ taka osoba robi sobie tarczę z kogoś i gdybyście wy byli w tej sytuacji, jestem pewny, żebyście byli mega wnerwieni i nie dziwię się, bo to jest mega, mega chamskie.
Też go wypychaj teraz. Jak będę ja go wypychał, to on będzie wypychał mnie. Więc na razie nie chcę się narażać niepotrzebnie. Kartofel, możesz się chociaż raz przywitać z widzami. Czy to, że nie przywitałem się z tobą, kiedy przyszedłeś w trakcie bitwy i jestem skupiony na graniu, jest oznakiem mojego braku szacunku? Jeśli tak, to bardzo źle rozumiesz niektóre rzeczy. To, że się z tobą nie przywitałem, było kwestią czasu, prawda? Bo byłem w bitwie, reaguję, gram, strzelam. Witam ciebie serdecznie, ale radziłbym nauczyć się troszeczkę, że narzekanie na kogoś, że się nie przywitał po sekundzie, bo jest w bitwie i skupiony jest na graniu, to nie jest błąd mój. I ja nie żałuję, że się nie przywitałem z tobą, kiedy nie patrzyłem na czat, bo akurat byłem w bitwie i strzelałem. Ale witam ciebie. I cieszę się, że wpadłeś, tylko no staraj się tak też zachodzi, podchodzić do tego ludzko. Bądź człowiekiem. Ja nie jestem robotem, żeby przeczytać twoją wiadomość i jednocześnie strzelać, patrzeć, co się dzieje tutaj. O, teraz go blokują! Teraz z niego robią tarczę! Teraz z niego będą robić tarczę. Kurna. Wiecie, co jest najgorsze? Że nie tylko nie mogę się ruszyć, abym wyjechał, to jeszcze przyjął mój strzał i mnie zablokował. Cześć, Jacku. Strasznie mi przykro, że tak to wyszło. W sensie mi smutno jest, że jeszcze go zasłania, co nie? Żebym nie strzelił. Uła, a co było, gdy było opóźnienie? Bardzo często jest takie podejście, zauważyłem niektórych widzów, nie mówię, że wszystkich, to jest coś, co mi się często zdarza i chcę, żebyście też myśleli o tym, że jeżeli ktoś patrzy na monitor, skupiony jest na bitwie, totalnie myśli ma teraz, że jest akurat sytuacja kryzysowa, nie będzie w sekundzie tej mógł patrzeć na czat i przywitać się, ale jeżeli się skończy bitwa, da mu się chwilkę takiemu graczowi jak ja, to przywita się z przyjemnością, tylko trzeba dać tą chwilkę, bo jesteśmy też ludźmi i nasza podzielność uwagi jest też ograniczona, kiedy dzieje się bardzo dużo rzeczy na ekranie.
sześć tysięcy siedemset siedem uszkodzeń. Jest to najlepsza bitwa moja w dniu dzisiejszym, pierwsza klasa. Jestem z niej bardzo zadowolony i ona pokazała, że w tym miejscu można zrobić bardzo dużo, ale chcę zwrócić waszą uwagę na fakt, w jaki sposób zagrałem. To była bitwa z jajami. Pełne ryzyko. Wyjeżdżałem pod Jagdpanzera, pod E cztery, pod Dzika. Zaryzykowałem mnóstwo, wszystko. Ale to jest jedyny powód, żeby w to miejsce jechać, zaryzykować. Cześć typowi jesiotr. Multi, jak ci idzie? Nie rozumiem. Yy, nie do końca zrozumiałem. Czy będziesz grał w World of Tanks Blitz? Tak, yy, prawdopodobnie będę jeszcze kiedyś grał w World of Tanks Blitz. Ostatnio oglądałem nawet filmy. Ostatnio oglądałem nawet filmy z World of Tanks Blitz dwa. Byłem ciekawy kilku czołgów. Tym taki skierowanymi takimi pociskami. Mega dziwnie to wyglądało, jak gość to sterował. Naprawdę mega dziwnie. Kurde. Co sądzisz o chińskich lightach? Są dobre do pewnego poziomu. Jak oceniasz fotel gamingowy, który oferuje wot? Nie używam tego fotela, więc trudno jest mi go ocenić. Najlepiej byłoby, gdybym <laughs> go miał, to bym ocenił tak. Ocenianie raczej na podstawie <laughs> wyglądu nie jest tym, co cię interesuje, zgadza się? Raczej oczekujesz troszeczkę czegoś więcej. Przebiłem typa pięć heavy za tysiąc siedemset. Wow. Cześć Kulikow. Zostałem wykryty przez typa cztery, to jest normalne, spoko. Nie wiem, czy to typ strzelił, ale ktoś strzelił. Dobra, strzeliłem ja. Super Conquerora lepiej trafić, ale no bez przesady, nie będę ryzykował, bo tam może być ktokolwiek. Nie ma co się tutaj zbytnio yy, wychylać. Niepotrzebnie. Trochę mnie szturcha to S sto, ale to jest taka delikatna, delikatna tutaj wymiana uprzejmości. Zdjąłem mu gąskę, bo przynajmniej mi nie przywali, a jak przywali, to zginie od S sto. I na plecach mamy Skodę, ale nie wiem, czy możemy coś z tym faktem zrobić w sumie teraz. Wam powiem, że no trochę słabo z tą Skodą, jak wjedzie na tyłek, ale czy jest się, sens się na nią obracać?
Hmm. Chyba tak. Bo długo jest niewykryte, jak mi tu wyjedzie i zmagazynkuje mnie. Będzie płacz i zgrzytanie zębami. Lepiej się na nie skupić. A nóż widelec potem będę żałował, że nic nie zrobiłem z nią. Dobra. Dostała za tysiąc sześćset. Jest na hita, ale czy ktoś ją skończy? To jest dobre pytanie. T czterdzieści dziewięć spływało. Nasi giną bardzo szybko. Muszę uciekać w górę. Nie mam pojęcia, jak mogę ocenić ten pocisk. Słaby? <laughs> Dobre określenie, słaby pocisk. Nie był dobry. Okej, wiem o tym. W pełni się zgadzam. Mógł być lepszy na pewno. Myślałem, że troszkę szybciej będzie jechał tym typem. Halo? Yy, wciąż nie wiemy, co z Foszem B. Gdzie jest Fosz B? Z utonął! Wow, tam zginął, w rogu. Zabił się. Trochę przykre. pięć tysięcy uszkodzeń, fajnie.
Brodacz sto jedenaście dobry wieczór. Aptu na rozwój kanału i powodzonka we wbijaniu trzy. Biegłości D siedemnaście złotych.
Bardzo serdecznie, Brodacz, dziękuję. Witam cię na live i na pewno będę się starał. Ostatnie dwie bitwy to jest progres. I tutaj chcę pokazać, że początek live'a tak wyglądało to. Tak, cały czas, cały czas upadałem, upadałem, gryzłem ziemię, ale powiedziałem, że w końcu przyjdzie czas poprawy. Czas lepszy, tak? I ten czas lepszy nastał, dwie bitwy, duży plus i podskoczyło o procent. No, niestety, to jest bardzo zależne od mapek, drużyn. Teraz takie lepsze bitewki. Zobaczymy, czy to będzie dało się utrzymać. Staram się, zobaczymy. Dziękuję bardzo.